Tylko my, Polacy. Ale rozumiem, że Ziemkiewicz już taką typowo konfederacką narrację przyjął, że mamy walczyć z kowidem do usranej śmierci, bo Warszawka chce pojeździć na nartach w Zakopanem. Widać, że herbatka u Moniki Jaruzelskiej jakiś ślad na psychice Ziemkiewicza pozostawiła. Wiemy, że im prędzej uporamy się z koronawirusem, no tym prędzej wrócimy do normalnego funkcjonowania. I myślę sobie, że jeżeli wytrzymamy ten trudny czas, no to nie trzeba będzie wprowadzać więcej żadnych zaostrzeń, nie trzeba będzie wydawać wielkich pieniędzy na, na leczenie osób zakażonych, na ich rekonwalescencję. No zapewne renty też się posypią, tu nie miejmy złudzeń, ale myślę sobie, że Rafał Ziemkiewicz staje się po prostu już jawnym wrogiem obozu Zjednoczonej Prawicy. No widocznie no, odkładał sobie pieniędzy z programu, z programu wieczornego, w którym komentował bieżące wydarzenia, no i teraz już się rozgląda za jakimś poważniejszym pracodawcą. Jest to według mnie postawa zupełnie nieprzyzwoita. Niektórzy mówią, że szczury uciekają z tonącego okrętu, ale zapewniam Państwa, że ten okręt jeszcze długo nie zatonie, a i niespecjalnie gdzie jest się gdzie przesiąść. Ja się obawiam, że takie szczury uciekające z rzekomo tonącego okrętu no, z, z, będą schrupane przez wygłodniałe cwaniackie rybki polityczne i do żadnego poważniejszego projektu wydawniczego nie zdążą się załapać. Podważanie wiarygodności decyzji rządu w tym momencie bądź co bądź kryzysowym uważam, że to jest rzecz po prostu antynarodowa i niesmaczna. Ja też pragnę Państwu przypomnieć, że ci, którzy tak teraz krzyczą o konieczności pomagania przedsiębiorcom w dobie lockdownu, jeszcze zupełnie niedawno krzyczeli, że państwo nie powinno wtrącać się do gospodarki, że państwo nie powinno wypłacać żadnych programów socjalnych. No a jak przyszło do wypłacania tarcz, no to i nikt jakoś gęby nie drze. Niektórzy krzyczą, że mało i mało. Ja się martwię, że tacy akurat prawicowi komentatorzy, którzy w trudnym czasie okazują się nielojalni i dokonują porównania Kaczyńskiego do Tuska, no po prostu tracą autorytet. No i czy mnie to cieszy? Nie, mnie to nie cieszy. Uważam jednak, że na polskiej prawicy jest zbyt wielu komentatorów, a zbyt mało ludzi, którzy chcą sami zabrać się za uprawianie polityki, chociaż mieli do tego okazję i taką akurat osobą jest niestety Rafał Ziemkiewicz, człowiek przeze mnie kiedyś bardzo ceniony. No niestety kolejne moje rozczarowanie.